Witajcie serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, jest ze mną Mateusz Don Diego Kubiszyn.
Witam Kuba, witam Denis TV.
Nie Denis TV, bo dzisiaj dostałeś ode mnie wyjątkowy prezent, którym cię zaskoczyłem. Możesz powiedzieć widzom, co ode mnie dostałeś.
Kurczę, ja bym pokazał, ale zostawiłem tam, ale dziękuję Kubuś za bryloczki, anime, Dragon Ball, szacun.
Słuchaj, będzie u nas wywiad na kanale, zobaczycie, byłem dzisiaj u gościa, który ma masę pamiątek, jeśli chodzi o boks, mam spodenki Mike'a Tysona z oryginalnym podpisem. Dostałem od niego, muszę się pochwalić, kartę oryginalną z hotelu, gdzie walczył McGregor z Dos Anjosem. Może będzie widać do kamery. I właśnie ma też sklep anime i dał mi smycz, ja mówię, dobra, wiem komu tą smycz dam i właśnie dla ciebie, więc już mnie nie będziesz cisnął z Denis TV.
No dobra, wybaczone. Witam serdecznie, fansportu.pl.
A wiesz, że ludzie to podłapują zawsze i mnie cisną, zawsze, także...
<laughs> Tak, nie, ale no tutaj jesteśmy w takim miejscu, że akurat nie o to chyba chodzi, nie? Żeby troszeczkę podkręcać, żeby trochę się pobawić w tym.
No właśnie, słuchaj, wyluzowany, uśmiechnięty, z kratą ale namalowaną na brzuchu, skąd taki pomysł?
No bo wszyscy się śmieją ze mnie, że jestem bambikiem i ulało mnie trochę, więc muszę pokazać, że krata jest.
Ale wiesz, że z brzucha jeszcze nikt nie znokautował.
No właśnie, no nie, ale no są bardzo, a propos UFC, są bardzo duże osobistości w UFC, które mają naprawdę mocny bandziok, tak jak na przykład Roy Nelson, który tam siał swego czasu postrach mocny, także to tylko pokazuje, że wygląd nie walczy, nie? To nie chodzi o to, żeby być tylko dużym, naładowanym sterydami, silnym facetem, tylko tutaj trzeba jednak używać trochę mózgu, umiejętności.
Myślisz, że to jest spowodowane tym, że oni trenują na bardzo mocnym wysiłku beztlenowym i no nie spalają tej tkanki tłuszczowej do końca, bo to jest po prostu inny wysiłek dla organizmu.
Myślę, że z jednej strony może być to tak, a z drugiej strony to jest nietrzymanie michy, nie? To jest nieczysta micha. Ja widzę po sobie, że jak... Znaczy ja nie mam żadnej tam diety, nie? Ale jak jem w miarę czysto, to wtedy te kiszki są, nawet jak więcej ważę, to mi tak nie wydyma brzucha, taki czuję się lekki. A jak tylko puszczę trochę michę i zaczynam dużo słodyczy jeść, zaczynam takie śmieciowe jedzenie jeść, no to rzeczywiście czuję, że ten mój brzuch nie pracuje tak jak trzeba i no i sam też czuję się trochę bardziej ociężały. No i wydaje mi się, że to jest klucz tego, no nietrzymanie michy i no po prostu nie zwracanie uwagi na to, a dla niektórych to jest wiadomo też znak rozpoznawczy.
Słuchaj, oglądałeś może analizę, którą robiłem twojego pojedynku z Dawidem, czy nie było czasu jeszcze?
Kurczę, jeszcze nie robiłem dzisiaj, obiecuję, dzisiaj zaglądnę.
Słuchaj, mocno skupiłem się na mocnych stronach i twoich, i Dawida. I powiem ci, pod filmem rozgorzała dyskusja, dużo osób mnie ciśnie. Ja mocno postawiłem na to, że ta walka zakończy się na punkty.
Prywatnie mogę powiedzieć, że pewnie wydaje mi się, że ty wygrasz w tym starciu, natomiast że wygrasz na punkty, bo jednak ten nieszablonowy styl Dawida, jednak to, że on nie zdążył pokazać w oktagonie wszystkiego, co potrafi, no może być sporym zaskoczeniem w walce.
Myślę, że tak. Myślę, że może być zaskoczeniem. Myślę, że Dawid zupełnie też inaczej podchodzi do pojedynku ze mną niż do wcześniejszych. Czy to dobrze, czy źle, to się okaże. No ja też nie jestem w szczycie swojej formy, jak widać, i to nie będzie ten Don Diego, powiedzmy, taki bardzo agresywny, bardzo jakiś tam nieszablonowy. Znaczy nieszablonowy będę i ja jednak tego swojego stylu nie zatracę. Aczkolwiek no, to nie będzie 100% moich możliwości, aczkolwiek i tak czy inaczej dam z siebie 100%.
Słuchaj, to będzie pojedynek, w którym ty będziesz prowadził, natomiast Dawid ma zrywy, Dawid ma bardzo mocne low kicki, szczególnie na tą wykroczną nogę. Dawid jak już zaczyna atakować, to idzie z serią, idzie z ciosami. Ty jesteś przygotowany na te rozwiązania?
No jasne, to ja narzucam swój styl i to jednak Dawid będzie musiał się uporać z moimi seriami, z moimi akcjami, a ja z jego sobie najzwyczajniej w świecie poradzę, tak jak to zwykle bywało u mnie w kickboxingu.
Słuchaj, ty jesteś bardzo... Mi ciężko było znaleźć twoje słabe strony, bo ty jesteś bardzo technicznym i bardzo dobrze wyszkolonym zawodnikiem. Oczywiście jakieś bardzo drobne rzeczy gdzieś tam jeszcze z przeszłości, czy z walk na grądzie się znalazły.
Garda opada, coś tam, no są te mankamenty u mnie nieraz.
Masz taki moment, jakbyś troszeczkę przysypiał i jak kopiesz gdzieś tam low kicka, to ręka idzie na dół przy lewym. Tak. Natomiast to jest z drugiej strony, masz bardzo duży wachlarz techniczny, masz bardzo dużo rozwiązań. Pytanie, jak techniczny będzie ten pojedynek? Czy ty będziesz czekał swoich momentów, czy ty będziesz starał się od początku narzucić swój gameplan?
Myślę, że od początku będę jakby układać walkę po swojemu, tak oczywiście chcę zrobić, no zobaczymy, czy Dawid nie będzie chciał to pokrzyżować, ale będę chciał układać walkę po swojemu, narzucać swoją taktykę. No i też taki nieszablonowy styl, bardziej full kontaktowy, aniżeli taki typowo K1. Ja wywodzę się z full kontaktu, uważam, że to jest najpiękniejsza forma kickboxingu i chcę ją prezentować. Szkoda, że kurczę, nie pomyślałem o tym wcześniej, żeby sobie jednak ogarnąć na tą walkę długie spodnie i nie walczyć w spodenkach typowo jak K1, tylko właśnie długich spodniach, tak full kontaktowo, żeby oddać jednak cześć temu, co robię najlepiej.
To by było fajne. Pytanie, jak ze strony sędziowskiej, czy sędziowie by się zgodzili na to?
Myślę, że to nie byłoby żadnej przeszkody przy tym, no jakby nie patrzeć, no w amatorce walczymy w spodniach full kontakcie, więc czy tutaj byłaby różnica? Wydaje mi się, że nie, że jest to do przejścia, aczkolwiek no wiesz jak jest, dla chcącego nic trudnego, jakby chcieli, to by znaleźli.
Słuchaj, wszystko przed High League'em, bo może takie stroje przygotują.
Mateusz, ostatnie pytanie. Gleba przyjechał z Denisem, miałeś okazję z nim porozmawiać, czy jednak się unikacie bardziej?
No raczej się unikamy, śmialiśmy się, tak rzucaliśmy do siebie hasłami, jak szliśmy teraz właśnie z media treningu tutaj, to tam właśnie Gleba z Denisem gdzieś tam szli z tyłu za nami, no i takie podśmiechujki były rzucane w swoją stronę. Ale ogólnie to jakiejś takiej normalnej rozmowy nie było i ich pewnie nie będzie. No zobaczymy, jak się sytuacja potoczy, nie? To wiesz, bardzo jest dużo tutaj zależnych, takich zewnętrznych, żeby to się wszystko miało tak nagle, wiesz, zejść, nie? Tak samo jak mam z Crazym, no niby nie mamy żadnego konfliktu, ale ręki sobie nie podajemy, bo są na to jakieś tam zewnętrzne okoliczności, no i chyba tak po prostu musi zostać.
A jak będzie po walce? Będzie podziękowanie za wspólny pojedynek, bo jednak to wejście do oktagonu, czy do klatki, czy do ringu, ono zawsze łączy dwie osoby, uważam, na całe życie, bo jednak stajecie w takiej sytuacji, gdzie staracie sobie zrobić krzywdę nawzajem.
Tak, zgadza się i podzielam twoje zdanie. No, ja myślę, że automatycznym takim odruchem z mojej strony i możliwe, że z Dawida też będzie, że może nie przed, ale po walce po prostu będzie werdykt, zbijemy piąteczkę i nie mówimy tu o tym, że będziemy sobie kumplami czy coś, tylko po prostu po sportowemu podamy sobie piątkę w oktagonie, ale wyjdziemy z oktagonu i znowu nie będziemy się witać. <laughs>
Słuchaj, pod wpływem emocji różne rzeczy się robi. Ja ci życzę, żebyście jutro dali naprawdę fajny, techniczny pojedynek. Liczę, że to będzie na punkty, bo jeden z widzów będzie mnie musiał przeprosić w komentarzu, bo mnie mocno cisnął, że...
Dziś, mordzia, publicznie będziesz musiał przepraszać.
No, bo słuchaj, mówi, że nie mam o niczym pojęcia, a ja jednak zostaję przy swoim.
Zobaczycie.
Słuchaj, powodzenia jutro. Dziękuję bardzo.
I tak jeszcze na koniec, racja jest jak dupa, każdy ma swoją. <laughs>
Dzięki bardzo.